No chłopaki, jak wy jesteście pierwszy raz na emigracji, to wam powiem, trudna sprawa.
Wstawaj, musisz nam pomóc.
Lekko nie będzie.
Jak są te badania techniczne? Bo panowie mówią po polsku? A to kolega też mówi? No tak, ja z Polski jestem.
Zasad jest zasadniczo kilka. W Anglii nigdy pod żadnym pozorem Na ryja drzesz.
Siemasz, kuzyn! Siemanko.
Nie ufać i nie wierzyć żadnemu Polakowi.
Emigracja X D. W sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central.
Simple znaczy najtańsze. Na przykład masło ekstra marki Simple w promocji dwa plus jeden gratis. pięć trzydzieści trzy za sztukę przy zakupie trzech z aplikacją, kartą seniora lub zarejestrowaną kartą Payback. Dostępne tylko w Carrefourze. Po prostu Simple.
Na opryszczkę Hascovir. Hascovir Control Max uderza w wirusa opryszczki i zapobiega jej nawrotom.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jest we mnie ta, która ma odwagę żyć z pazurem. Ta, która kocha swoje stado, a czasem szuka samotności. Mieszka we mnie ta, która czerpie prosto ze źródła. Rodowita. Odkryj swoją prawdziwą naturę.
Technologia w dobrej cenie i na już MediaMarkt. Złóż zamówienie dzisiaj do dwudziestej drugiej, a kurier będzie u Ciebie już jutro. Darmowa dostawa od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. MediaMarkt.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość.
Drewnochron. Stosuję i polecam. Dominik Strzelec.
Wakacje. Co? Pojechałoby się? Statua? Wygody. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Jak festiwal cenowych okazji, to Allegro Smart Weeks. Ekscytacja rośnie, bo ceny lecą w dół nawet do połowy. Okazje tak wielkie, że przyciągają spojrzenia. Sprawdzaj atrakcyjne oferty z obniżkami do pięćdziesiąt procent i wybieraj spośród tysięcy produktów z różnych kategorii. Jak tak, to Allegro.
Sprzedajesz używane samochody? Twój sukces zależy od ich historii. Użyj Car Vertical, aby poznać przeszłość aut i uzasadnić ich wartość. Buduj zaufanie do swoich usług, udostępniając raporty Car Vertical klientom.
Pokaż mi raport! Car Vertical!
Stwórz dom jak ze snów z Dulux Ambiance Ceramic. Odkryj niezwykłą moc farby ceramicznej. Niech przestrzeń rozkwita głębią kolorów i zachwyca długotrwałym efektem. Twój wymarzony dom dzięki Dulux Ambiance Ceramic.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, to wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Misja Włoska Promka. Smaki świata na okrągło cały rok, w tym kuchnia włoska. A teraz kupując dwa makarony Barilla, sos Barilla otrzymasz gratis. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Tym, które nauczyły nas, jak się bawić. Najpiękniejsze życzenie z okazji Dnia Matki. Lego Botanicals. Niech miłość rozkwita na zawsze.
Kto tym wszystkim rządzi?
Ceny.
Takie królestwo cenowe bez królowej?
Akurat wakat mamy. Zapraszamy na tron.
Masz to Brico! Gres Uranos sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za metr kwadratowy. A zielona siatka pleciona półtora na dziesięć metrów tylko dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bricomarché. Nasze ceny rządzą.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty zero procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Tak to już jest, gdy opłaca się bezpiecznie jeździć, a opłaca się, bo w Link cztery dobrzy kierowcy dostają tysiące nagród. Jesteś dobrym kierowcą? Dołącz do Link cztery.
Nadmierna potliwość? Trzy kroki i wygrywasz z potem. Raz. Wieczorem nałóż Perspirex. Dwa. Rano zmyj i czuj się świeżo aż do pięciu dni. Trzy. Po pięciu dniach powtórz aplikację. Perspirex. Podziękujesz potem. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat kropka p l. Porównaj, kup i oszczędź na O C nawet pięćdziesiąt procent.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Podaruj chwilę przyjemności na Dzień Mamy.
Suchość oczu może odciąć cię od tego, co kochasz. Z Hyal-Drop Multi nic cię nie zatrzyma. Opracowany przez ekspertów od zdrowia oka z Bausch and Lomb. Każda kropla zapewnia nawilżenie. Bez konserwantów, z naturalną substancją, która przynosi natychmiastowe ukojenie i trwałą ulgę. Hyal-Drop Multi. Możesz się skupić na tym, co kochasz.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu.
Mogę dopasować ratę do siebie.
Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dziewięć i trzydzieści osiem setnych procent. Alior Bank.
Siema!
Trzech kumpli.
Kocham was.
Jedna praca.
Wyluzuj.
Zero ogarnięcia.
Dajesz.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od drugiego czerwca.